Okej, czyli witajcie z tej strony TheNeon, a dzisiaj coś nowego. Jesteśmy dzisiaj odcinek, jak widzicie.
Yeah, I was a heartbeat with no sound till you came around. Yeah, you showed me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed.
Pierwszy raz od dawna jest odcinek, jest coś nowego, jestem ja. I zaczynamy od powiedzenia, co się tu będzie działo.
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
A więc zacznijmy. Zacznijmy i się przejdziemy troszeczkę. E, dobra, na wstępie jeszcze chciałem powiedzieć też yy, o tym, że nad tym materiałem chwilę spędziliśmy z Amim, więc yy, bardzo by było nam miło, jakbyście to docenili łapeczką w górę i zostawili suba. Yy, no i też komentarz jakiś dla zasięgu. No i ten, już nie przerywam, yy, zapraszam do oglądania i trzymajcie się. Chwileczkę się przejdziemy, co nie? No. Yy, I więc tak. Yy, zaczynając od, od yy, tego, od początku. Co się tu będzie działo, jak się tu będzie działo, już wam tłumaczę. Pierwszą najważniejszą rzeczą i zmianą jest, jak widzicie, nie ma koło mnie Neonexa. Co się, co się z nim stało? Nie mogę wam powiedzieć wprost. Ten pan y, najprawdopodobniej nie będzie występował już y, ze mną na odcinkach z powodów problemów z różnego rodzaju rzeczami. Czekajcie, co to, co to jest? Egierek. Hmm. Wiecie co? My nie popieramy takich rzeczy. <laughs> Tak. Y, może to będzie do wycięcia. Y, w każdym razie y, ten. Wracając do tematu. Co będzie z Neonexem? Czemu się z nim nie koleguję i tego typu? Od tego będę po prostu wyjaśniał wam to w kwestiach czasu, mniejszej lub większej. W każdym razie ten pan chwilowo nie jest dla mnie istotną rzeczą, rzeczą, Boże, istotnym człowiekiem, przepraszam, i nie, nie będzie ze mną nagrywał. To jest pierwsza rzecz, którą chciałem omówić. Druga rzecz, bardzo dla mnie istotniejsza i ważniejsza, a mianowicie, co się będzie działo na tym kanale. Otóż to, tu się zaczyna w pewnym momencie kłopot i w pewnym momencie też taki moment show. Mam parę odcinków zaplanowanych. Na pewno będzie to jakaś seryjka z testowania jedzonka. Na pewno coś się pojawi z gotowania. Tak, mam na to pomysł.
E, I na pewno się pojawią jakieś wieczorne też wypady, bo mam do tego w końcu sprzęt. Tak jest. E, no. I zobaczymy, co jeszcze, ale te trzy rzeczy na pewno się pojawią. I co dalej? Właśnie dalej chciałbym, żebyście wy trochę też mi pomogli. I żebyśmy wspólnie tworzyli kanał. A, właśnie, kanał. Druga rzecz i kolejna rzecz, co jest kolejną zmianą, a, mian... a mianowicie, znowu kurda trąbią jak nagrywam. <laughs> Przepraszam. A mianowicie, kolejną ważną rzeczą jest NOX Project. Co to jest? Powiem wam w następnym tutaj kwestii. Yy, tak więc jeszcze, yy, bo zapomniałem dodać, yy, że będziemy również robić muzykę. Yy, a raczej yy, będzie na tym kanale muzyka. Yy, za niedługo tutaj jakieś, może, może już będą. Jeśli będą, to tutaj się wam jakieś wyświetlą nutki, które są już, albo jeśli będą w trakcie robienia, to jakieś snippety się wyświetlą mniej więcej w tym momencie. No i tak to właśnie będzie wyglądało, jeśli chodzi o muzykę. Zobaczymy, to też robi Ami ze mną, więc no. Ej, już się przyzwyczaiłem, dobra, zarobiliście. W każdym bądź razie wyczekujcie, czekajcie. No. I przechodzimy do następnej.
Yeah, you show me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Swear that we never lost the flame. No, no.
Okej. Siemanko, dobra. Teraz przejdziemy do tego tematu. Co to jest NOX? I czym się to, i czemu o tym w ogóle wspominam dzisiaj w tym odcinku? A więc NOX to jest moja nieoficjalna, oczywiście nieoficjalna działalność, slash firma po polsku. E, czym się zajmujemy? Właśnie produkcją YouTube. E, kolejna rzecz, kogo szukamy, kogo mamy. E, mamy jednego montażystę na razie, drugą panią montażystkę, którą uczę, jak montować i się przy okazji samemu uczę. E, I tak, czym się będziemy zajmować? Szeroko pojętą, szeroko pojętym YouTube'em, czyli muzyka, filmy, wstępny montaż, tego typu rzeczy. Czemu wspominam o tym na odcinku? Właśnie temu, że ja, a raczej wszystkie osoby, które ze mną będą współpracować, w tym mój kamerzysta Ami, E, będzie, e, są podpięci pod Noxa. Czyli oni są jakby w mojej działalności. I temu tu wspominam o tym, bo kiedyś, jak się wszystko ładnie potoczy, to możliwe, że będziemy, y, stworzymy kanał Noxa, gdzie będziemy pokazywać, jak to wszystko wygląda od backstage'u. Te nasze wszystkie funny momenty, te nasze wszystkie różnego rodzaju pierdołowate rzeczy i pracy z klientami, tak? A więc mówię, to jest daleki plan i tego na razie nie będzie. Na razie skupiamy się na moim kanale i na tym, że współpracujemy ze mną. Jak chłopaki slash dziewczyny będą chciały swoje kanały założyć, ja z tym nie mam problemu. I od razu jasno mówię, oni z tego nic na razie nie zarabiają. Amin, jak się z tym czujesz? <laughs> No, a ja w tej chwili też z nich jakby nie będę zarabiał. Oni mają swoje cenniki, oni ustalają swoje ceny i to będzie wszystko. Dobra, ale teraz, żebym się rozgadał na te tematy, które nie są istotne, wracamy do y, mojego kanału. Co jeszcze muszę omówić w tym filmie? Co bym chciał omówić w tym filmie? E, no, na pewno bym chciał jeszcze wspomnieć Wam o Nexiu. E, to wspomnę na końcu, bo nie będziemy za długo o tym mówić. Stop, czekajcie. Ogólnie zorientowałem się podczas nagrania, że jest takie małe niedopowiedzenie, że będzie później w odcinku. Nie, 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 nie. Jeśli chodzi o sprawę z Nexiem, to ona będzie w późniejszym materiale.
I o kolejnej bardzo ważnej rzeczy, yy, którą musicie zostawić, a mianowicie zostawcie suba, łapeczkę i komentarz dla zasięgu, <laughs> bo komentarze są yy, istotne. Poza tym ja bardzo chętnie yy, poodpowiadam na wasze komentarze, zwłaszcza, że możecie skomentować na przykład, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Tak. No i powiedzmy, że jeszcze jest jedna kwestia, którą chcę omówić, a mianowicie kwestia właśnie Nexia i kwestia dalszego rozwoju kanału. Jakie są plany na rok, który będzie się zaczynał od tego filmu. Więc zobaczymy się już na następnej miejscóweczce.
What if the years turn into gold? The longer we live, yeah, the more we grow. We could be hundred miles apart, but it's never far.
Yeah, you show me colors.
Siemanko, dobra. E, już jesteśmy na nowej miejscówie. E, w każdym razie, e, przyszłość kanału. E, w przyszłości chciałbym, żeby ten kanał był, tak jak mówię, budowany przez nas wszystkich. Przez, spo-, przez społeczność. Nie pytam. E, czy ty możesz? Dobra, y, przez społeczność. I to jest mój główny cel, żeby ten kanał był budowany przez nas wszystkich wspólnie, przez społeczność i żebyście wydawali pomysły, co mam robić, to dalej. E, część z tych pomysłów na pewno będzie ciekawa, znając widzów YouTube'owych, i na pewno część zrealizujemy. No, tak więc y, powolutku będziemy zakończyć dzisiejszy odcinek, bardziej informacyjny. I widzimy się w następnym, kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i na razie.